Dzień dobry Państwu, z tej strony Krzysztof Pakulski. W dzisiejszym materiale edukacyjnym porozmawiamy sobie, jak zacząć inwestować na polskiej giełdzie. Oczywiście na samym początku pytań jest bardzo dużo. W tym krótkim materiale edukacyjnym postaram się odpowiedzieć przynajmniej na część z nich w oparciu o platformę inwestycyjną eMakler, którą mogą Państwo znaleźć po zalogowaniu się do rachunku bankowego, oczywiście w mBanku. A więc jeżeli przejdziemy do naszego rachunku bankowego i aktywowaliśmy już e-maklera, jeżeli nie, to bardzo szybko i łatwo można to zrobić, to zazwyczaj jeden z kafelków na naszym pulpicie, tu też możemy go ewentualnie dokleić, jeżeli nie jest, wskazuje właśnie na proste przejście do zakładki e-maklera, czyli po zalogowaniu już tak naprawdę jednym przyciskiem jesteśmy w stanie przejść do platformy inwestycyjnej. I zróbmy to właśnie w tym momencie. Tak jak widzimy, na samym początku bardzo dużo się dzieje. Tak naprawdę nie wiadomo, gdzie skierować wzrok, a początkujący inwestor może dostać oczopląsu i oczywiście nie ma w tym nic dziwnego. Za chwilkę po kolei mm, spróbujemy omówić wszystkie tutaj najważniejsze funkcje i możliwości, jakie oferuje eMakler. Ja chciałbym tylko zauważyć, że właśnie zobrazowanie czy przedstawienie na jednym ekranie tak dużej ilości informacji na podstawie jednego rzutu oka też ma swoje duże zalety, ponieważ między innymi dzięki temu wiemy, co dzieje się na bieżąco na naszym rachunku, ale również na rynku. eMakler stara się, stara się zoptymalizować to właśnie w ramach jednego ekranu, ale oczywiście jeżeli potrzeba więcej szczegółów, to po wejściu w konkretny moduł jesteśmy w stanie otrzymają Państwo bardziej szczegółowe informacje. Jeżeli widzą Państwo na przykład czasami pracę maklerów, czy widzieli Państwo na zdjęciach maklerów, którzy pracują przy czterech, czterech czy sześciu monitorach, to pulpit maklera stara się właśnie to tak zoptymalizować na początku w jeden duży obraz. Załóżmy, bądź umówmy się, że jesteśmy inwestorem absolutnie początkującym. Nie wiemy praktycznie nic o giełdzie, chcielibyśmy się troszkę doedukować, czy też zastanowić, w jakie spółki zainwestować.
Oczywiście początki mogą bywać trudne i takie zazwyczaj są, ale przychodzi sporo możliwości pomocy ze strony e-maklera. Warto na przykład, jeżeli nie mamy żadnego pomysłu inwestycyjnego, poświęcić trochę czasu na początek, ale później też na przejrzenie analiz. Analizy, które są codziennie tworzone, jest codziennie kilkanaście dla naszych klientów, są oczywiście do Państwa do dyspozycji absolutnie za darmo. I zerknijmy na przykładowe zestawienia. Te analizy znajdą Państwo po zalogowaniu się do e-maklera z prawej górnej strony. Duża nazwa analizy i tutaj najświeższe między innymi newsy. Jednym z takich podstawowych dotyczących, dotyczących rynku polskiego może być na przykład poranny przegląd spółek, gdzie na YouTubie w ramach krótkiego filmiku omawiamy najważniejsze wydarzenia ze spółek polskich w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Oczywiście jest też wersja pisana tego typu komentarzy. Tutaj w tym wypadku koncentruję się też oczywiście na tych samych ważnych wydarzeniach. Starałem się też okrasić niektóre, niektóre spółki wykresem dnia, czym zajmują się oczywiście nasi analitycy techniczni. Opisujemy na przykład kwartalne wyniki, ważne wydarzenia ze spółek, sposób, w jaki spółka będzie dzieliła się na przykład swoim zyskiem, czy wypłaca dywidendę, czy nie. Czy staramy się też odpowiedzieć, dlaczego w ostatnim czasie notowania spółki zachowują się tak dobrze, bądź wręcz przeciwnie, zachowują się bardzo słabo. Ten materiał wychodzi od poniedziałku do piątku, czyli w te dni, w które po prostu giełda jest aktywna. Mamy też komentarze bardziej już makroekonomiczne, które oczywiście są związane z rynkiem, ale tutaj też szersze spojrzenie na ekonomię, w tym na przykład obecnie na stopy procentowe, pracę banków centralnych i w jaki sposób to przekłada się na same, na same rynki. Podsumowujemy też sesję na Polskę, na Wall Street, czyli amerykańskie, czy też sesje azjatyckie. Tak jak wspominałem, nie może też rzeczywiście zabraknąć wykresów technicznych. Codziennie przynajmniej jeden wykres dotyczący spółki polskiej, dotyczący spółki zagranicznej. Jest tego naprawdę sporo, codziennie kilkanaście materiałów do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do zapoznania się, do wyrobienia sobie dobrego nawyku edukowania i dokarmiania się wiedzą, bo to jest istotne, jeżeli chcemy długoterminowo inwestować, należy wiedzieć, co dzieje się przynajmniej pokrótce na rynku i na spółkach, w które chcemy inwestować. Dobrze, jeżeli przejrzymy już tę zakładkę analizy, bądź gdzieś indziej znajdą Państwo jakieś informacje na temat spółek, które Państwa zainteresują i będą mieli już jakieś swoje typy, to możemy zobaczyć, jak to wygląda w zakładce notowań. Tutaj na pulpicie Zarówno to są notowania spółek, które są obecnie w portfelu na tym rachunku. Są to zarówno spółki z rynku polskiego, z polskiego, jak i z rynków zagranicznych. I widać, że tutaj są notowania i kurs bieżący. Możemy też pokazać najlepszą ofertę kupna i sprzedaży, o czym za chwilkę troszkę szerzej też powiem przy składaniu przykładowego zlecenia. Oczywiście, jeżeli chcemy przejść do pełnego, pełnej, pełnego modułu notowań, możemy to zrobić klikając w pełne notowania i tutaj na przykładzie też naszego portfela widzimy, w jaki sposób kształtują się notowania tych spółek. Są też do dyspozycji między innymi wykresy i to zarówno spółek z rynku polskiego, jak i spółek z rynków zagranicznych, tutaj na przykład Meta czy Microsoft. Mają Państwo tutaj też wskazane, w jakiej walucie jest notowany dany instrument. Oczywiście dla rynków polskich będzie to zazwyczaj waluta w złotych, dla rynków zagranicznych to na przykład amerykańskie to, to będą dolary, czy, czy spółki niemieckie to oczywiście euro. A więc całkiem spory, całkiem spory zakres informacji, który można tutaj przyswoić, jest rzeczywiście co robić w zakładce notowań. My powróćmy jednak do pulpitu e-maklera. I jeżeli mamy już jakieś swoje pierwsze pomysły, w co chcielibyśmy zainwestować, no to musimy wiedzieć, w jaki sposób to zlecenie można złożyć. W ramach różnych materiałów edukacyjnych już pokazywałem to Państwu, jeżeli Państwo tego jeszcze nie widzieli, zobaczą to Państwo pierwszy raz, ale zawsze zwracam uwagę na pięć istotnych elementów, które trzeba uzupełnić przy składaniu zleceń. Oczywiście zakładając, że jesteśmy początkującym inwestorem, nie mamy nic na naszym rachunku, to możemy tak naprawdę tylko kupić, nie możemy jeszcze sprzedać, bo nie mamy czego, więc zajmiemy się tutaj przykładowym zleceniem dla kupna. Pięć istotnych elementów to po pierwsze, czy kupujemy, czy sprzedajemy, to już ustaliliśmy. Po drugie, wpisujemy walor, który chcemy kupić. W tym wypadku zaznaczę od razu, że przykładowa spółka, którą wpiszę, to jest tylko i wyłącznie przykład na potrzeby tego materiału edukacyjnego. To nie jest w żaden sposób zachęta bądź rekomendacja do inwestowania, bądź przeciwnie, w daną spółkę. Przypuśćmy, że chcielibyśmy kupić firmę ubezpieczeniową, która działa w Polsce. Największym ubezpieczycielem jest P Z U, więc jeżeli wpiszemy, to oczywiście nam się tutaj podświetli i pokaże. Klikamy, że jesteśmy, że właśnie wybieramy P Z U, pokaże nam się wykres notowań tej spółki i kolejno ustalamy liczbę akcji, które chcemy kupić. Przypuśćmy, że chcemy sto akcji P Z U.
Tutaj w kolejnej zakładce ustalamy limit ceny. Możemy to kupić właśnie po limicie ceny wpisanym bądź przy, po P K C, czyli po tak zwanej po każdej cenie. Najpierw zrobimy zlecenie z limitem ceny. Niech to będzie czterdzieści dwa złote. I ważna uwaga, przy limicie ceny limit kupna to jest limit maksymalny, to jest cena maksymalna, którą jesteśmy w stanie dać za jedną akcję. Czyli jeżeli, jeżeli wstawię czterdzieści dwa złote, to za P Z U jestem w stanie, za jedną akcję P Z U jestem w stanie dać maksymalnie czterdzieści dwa złote. Ani grosza więcej. Mogę kupić to taniej, na przykład po czterdzieści jeden pięćdziesiąt, czterdzieści jeden osiemdziesiąt, ale nie zapłacę za to na pewno więcej niż czterdzieści dwa złote. Odwrotnie w przypadku sprzedaży, jeżeli będziemy coś sprzedawać i na przykład chciałbym sprzedać P Z U po czterdzieści dwa złote, to minimalnie oczekuję, że za jedną akcję otrzymam czterdzieści dwa złote. Mniej nie otrzymam. Nie otrzymam nigdy czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Mogę otrzymać więcej, na przykład czterdzieści dwa trzydzieści. To w zależności jak będzie się kształtowała cena na rynku, jeżeli wrzucimy to zlecenie, ale mniej niż czterdzieści dwa złote przy sprzedaży nie otrzymam. A więc ustaliliśmy czterdzieści dwa złote. Ostatni element, piąty, to ważność zlecenia. Tutaj standardowo pokazuje się ważność na jeden dzień i, taką, i takie zlecenie tutaj zostawimy. Jeżeli rozwiniemy kalendarz, to możemy tutaj ewentualnie też przedłużać ważność zlecenia, ale my teraz ustawiamy to na jeden dzień. Jeżeli wszystkie dane się zgadzają, klikamy opcję złóż zlecenie kupna. I jeszcze jedna krótka ramka potwierdzająca, między innymi też z prowizją i z informacją o wartości zlecenia. Jeżeli wszystko się zgadza, zlecenie zatwierdzamy. Zlecenie zostało zarejestrowane. Jeżeli chcemy, to możemy złożyć kolejne zlecenie. Tym razem spróbujemy kupić jakiś bank. Niech to będzie P K O S A. W tym przypadku widzimy, że kurs bieżącej akcji to jest około sto jeden złotych. Powiedzmy, że chcemy dwadzieścia akcji, ale kupimy to nie po limicie ceny, tylko po P K C. P K C w momencie wejścia na giełdę realizuje, realizuje to zlecenie po najlepszych cenach sprzedaży, które są w karnecie. Więc my tutaj nie określamy swojego limitu ceny, ale zdajemy się na to, co tak naprawdę jest dostępne obecnie na giełdzie w ramach karnetu, czyli jeżeli my kupujemy, to patrzymy na karnet po stronie sprzedaży i po tych najlepszych cenach bądź najlepszej cenie to zlecenie będzie realizowane. Tak działa P K C. Można powiedzieć, że P K C po prostu sprawia, że bardziej chcemy tą akcję kupić, bardziej nam zależy na tym, żeby właśnie daną spółkę kupić. Zrobimy to na pewno szybciej. Jeżeli kupimy po P K C, też tutaj ważność standardowo ustawiamy na jeden dzień. Patrzymy, czy wszystkie dane się zgadzają. Ok, jest wszystko w porządku. Jeszcze raz tabelka potwierdzająca. Jeżeli wszystkie dane się zgadzają, klikniemy zatwierdź. A kolejnego zlecenia nie będziemy już pokazywać, więc proszę pamiętać, że wśród tych limitów można między innymi wskazać na, wśród ceny można wskazać na zlecenie z limitem oraz na zlecenie po cenie rynkowej, czyli na przykład P K C. Jeżeli chodzi o ważność, mogą Państwo je wydłużać tutaj w kalendarzu, można też wydłużać w ramach różnych specjalnych zleceń. Przypomnę tylko, bądź powiem, że dla rynków zagranicznych można składać zlecenia z limitem ceny i P K C, jeżeli chodzi o cenę, a ważność zlecenia na rynkach zagranicznych można przedłużyć maksymalnie o trzydzieści dni kalendarzowych. Jeżeli zerkniemy jeszcze raz na notowania szybciutko, to taka mm, ostatnia informacja dla Państwa, na przykład na podstawie Alior Banku. Jeżeli chcemy kupić akcję, to patrzymy na limit sprzedaży. On teraz wynosi pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa, czyli po tej cenie najlepszy, ktoś chce sprzedać, to jest najlepsza oferta sprzedaży. Z kolei jeżeli patrzymy na sprze-, jeżeli chcemy sprzedać akcję, to patrzymy na limit kupna, bo tutaj wystawiła się osoba, która chce kupić i w tym wypadku to jest najlepsza oferta pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery. Oczywiście te ceny się bardzo często i dynamicznie zmieniają, szczególnie to jest widoczne na dużych i płynnych spółkach. W zakładce operacje będziemy widzieć nasze zlecenia, które na przykład zostały zrealizowane bądź kupione. Tutaj mamy to, które składałem dzisiaj, które Państwu pokazywałem, P Z U sto sztuk zrealizowane, P K O też po P K C zrealizowane. Są zlecenia, które na przykład też były anulowane, czy są przyjęte i czekają na realizację, bo nie wszystkie oczywiście muszą się od razu na bieżąco zrealizować. W transakcjach bieżących też możemy sobie tutaj podejrzeć, jak to wygląda. Zakładka finanse, czyli tak naprawdę nasz portfel, ile mamy gotówki, jak wygląda nasze saldo i ile mamy środków dostępnych do zleceń. No i bardzo ważna zakładka, jeżeli idziemy już ruchem wskazówek zegara, zakładka portfela. Czyli tutaj są spółki, które posiadamy w naszym portfelu na chwilę obecną. Oczywiście, jeżeli chcemy zerknąć bardziej szczegółowo, możemy zejść, możemy wejść w moduł portfela I widzimy. Spółek mamy sporo na tym portfelu. Akcje należące do, do G P W, czyli do polskiej giełdy, stanowią taki procent, akcje zagraniczne ponad pięćdziesiąt procent, też są certyfikaty zagraniczne w ramach w tym wypadku E T F-ów. Widzimy, że część spółek jest, część zakupów czy bądź inwestycji jest na minusie, na chwilę obecną część na plusie. Oczywiście można to na bieżąco podglądać, ale jeżeli kogoś to rozprasza bądź denerwuje, jest też możliwość wyłączenia pokazywania zysków bądź straty. To oczywiście nie powoduje, że to, te zyski bądź straty znikają, ale możemy się tym przynajmniej przez chwilę nie rozpraszać. A więc podział na e, giełdy, na rynki zagraniczne, na, na giełdę polską, w tym wypadku tutaj na końcu te certyfikaty to są E T F-y. Wracamy do e-maklera. Chciałbym jeszcze, żebyśmy zerknęli na zakładkę tematów inwestycyjnych. Tematy inwestycyjne to tak naprawdę popularne trendy wśród na, na giełdzie i w ramach E T F-ów inwestor po prostu może w nie zainwestować. Specyfika tego produktu jest dosyć prosta. Wybieramy temat, w który chcemy zainwestować, wpisujemy kwotę, którą chcemy inwestować, kupujemy i stajemy się uczestnikiem danego tematu. A tych jest całkiem sporo, zaczynając od takich jak właśnie Ameryka, czy automat-, automatyzacja, robotyka, cyberbezpieczeństwo, dywidendowi arystokraci, czysta energia. Więc chyba te jedne z najpopularniejszych tematów, które, mm, które gdzieś często się opisuje, w które się inwestuje, bądź po prostu dosyć sporo o nich słyszy. Powróciliśmy już do pulpitu e-maklera, a więc tego zestawienia, zestawienia, skumulowania tych wszystkich najważniejszych informacji z naszego rachunku. Jak widać po tym krótkim wideo, inwestowanie czy składanie zleceń nie jest problematyczne i raczej nie będzie sprawiało większych problemów. Dwa, trzy razy zrobimy tego typu zlecenie, będziemy już wiedzieli, o co chodzi. Co nie oznacza, że sam proces inwestowania nie jest trudny, bo zazwyczaj jest. Wymaga edukacji, wymaga pogłębiania swojej wiedzy, wymaga cierpliwości i do tego serdecznie też zachęcamy. Staramy się oferować Państwu jak najwięcej narzędzi, w tym między innymi właśnie przystępny, przystępny system maklera, czy codzienne analizy, które są do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do zapoznawania się z nimi, ale też co jakiś czas oferujemy cykliczne szkolenia edukacyjne, które mają Państwu pomóc zagłębiać wiedzę i zdobywać tę wiedzę, żeby poszerzać swoje horyzonty inwestycyjne. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa w ramach tego wystąpienia. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli dotrwali Państwo do końca, życzę sukcesów. W razie pytań proszę się z nami kontaktować. Do usłyszenia, miłego dnia.